Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Mało jest osób tak konsekwentnych w robieniu ludzi w balonek Liver King, czyli po naszemu wątróbkowy król. Jest on żywym dowodem na to, że niestety nadal w świecie fitnessu wystarczy zrobić świetną formę, a potem można już opowiadać ludziom, co się chce. Dzięki autorytetowi, jaki posiada się wyglądając w określony sposób, będzie się przekonywać do siebie pokaźne grupy odbiorców. Większość będzie automatycznie wiązać to, co dana osoba mówi, z efektem w postaci tego, jak wygląda. Dlatego tak ważne jest, aby nawet jeżeli ktoś ma to, co obiecuje, że będziesz miał i ty, by nawet albo wręcz szczególnie w takiej sytuacji zatrzymać się na chwilę i zastanowić, czy faktycznie ten efekt jest skutkiem działań, o jakich ten człowiek opowiada, czy też w rzeczywistości muskulaturę wypracował w zupełnie inny sposób, a teraz tłumaczy to tak, by przekonać mnie do zakupienia pewnego produktu. Pomimo tego, co zaraz powiem, za niektóre rzeczy można wątróbkowego króla docenić. Pozwoliłem sobie na stwierdzenie, wystarczy zrobić formę. To wystarczy wcale nie jest takie łatwe, jak brzmi. Tak nawet jeżeli jest się na pewnych środkach, to nadal wymagany jest ogrom pracy i dyscypliny. Nie tylko do osiągnięcia pewnego poziomu, ale przede wszystkim utrzymania go. Po drugie, nie nagrywałbym tego materiału, gdyby nie fakt, że w przekonywaniu do siebie ludzi bez większego obeznania w tematyce fitnessu idzie mu świetnie. Niech jako dowód na te słowa posłuży jego liczba obserwujących na Instagramie, których jest w momencie nagrywania tego filmu 1 700 000. Jestem ciekawy, ilu polskich fanów ma wątróbkowy król. No ale moment. Facet ma niesamowitą sylwetkę, oryginalny imidż i sprzedaje swoje produkty. Co w tym złego? Przede wszystkim, jak już dzisiaj wiemy, nie jest to muskulatura naturalna, a jednak od zawsze zapierał się, że w życiu nie miał styczności ze środkami dopingującymi. W zamian otrzymywaliśmy wytłumaczenie, wyglądam w ten sposób, ponieważ mam własny styl, opierający się na pierwotnych posiłkach i odwzorowywaniu stylu życia naszych dalekich przodków. Jest to nie fair. Jeżeli w rzeczywistości ta ponadfizjologiczna masa mięśniowa jest zapewniona przez środki dopingujące, to nie powinno przekonywać się ludzi, że jest to wynik jedzenia surowych wątróbek. To się nazywa robieniem z nas idiotów. Jedzenie to jednak nie wszystko. Jeden z moich ulubionych wyczynów wątróbkowego króla to utrzymywanie, że wystawianie jąder na światło słoneczne zwiększa produkcję testosteronu.
Teoretycznie ma rację. Generalnie ekspozycja na światło słoneczne może pomóc w podbiciu witaminy D, która odgrywa kluczową rolę w utrzymywaniu właściwego stężenia męskiego hormonu. Jednakże nie ma żadnych sensownych dowodów na to, by działanie to było szczególnie nasilone w rejonie męskich narządów płciowych. Co więcej, odpowiedni poziom witaminy D pozwoli na utrzymanie fizjologicznego poziomu testosteronu. Jedynie domyślam się, że u bohatera tego materiału takiego w organizmie raczej nie ma i nie dzięki nasłonecznianiu jąder i jedzeniu szpiku kostnego. Wystawianie jąder na patelnię może skończyć się ich przegrzaniem i efektem odwrotnym, upośledzeniem ich działania. Nawiasem mówiąc, jeżeli zależy Ci na optymalizacji poziomu męskiego hormonu, rozważ odwiedzenie strony stalowyszok.pl i zaopatrzenie się w e-booka Zhakuj swój testosteron. Przeanalizowałem w nim niezliczone metody na podniesienie męskiego hormonu i przedstawiam konkretne kroki, które możesz podjąć, aby zwiększyć jego produkcję u siebie. Ostatnio, skupiając się raczej na naszym polskim podwórku, odpuściłem sobie na przykład jego akcję w okolicznościach śmierci królowej brytyjskiej, wzbudzając tak samo niekomfortowe uczucia, jak kulturyści próbujący zwracać na siebie uwagę, chodząc bez koszulki w miejscach publicznych, wykonywał uginanie ramion przed grobem Elżbiety. Wątróbkowy król nie jest z nami szczery prawdopodobnie nie tylko w kwestii używanego wspomagania. Podejrzenia co do tego, że coś z mięśniami brzucha Liver Kinga jest nie tak, pojawiły się już jakiś czas temu. Jego mięśnie proste są bardzo trójwymiarowe, idealnie symetryczne i generalnie nie zmieniające swojego kształtu. Nie pracują tak jak normalne mięśnie. Implant jako obcy element po prostu jest pod naszą skórą. Co innego prawdziwy mięsień, który pracując zmienia swoją formę i kształt. Jeżeli zatem jakaś partia mięśniowa jest zbyt, że tak powiem, statyczna, to można to uznać za sygnał ostrzegawczy. Każdy może ocenić, czy w ten opis wpasowuje się środkowa sekcja wątróbkowego króla, która niezależnie co by nie robił, wygląda tak samo trójwymiarowo. Myślę, że po tym, co powiedziałem i co pojawiło się na ekranie podczas tego filmiku, masz już niezły obraz tego, o jakiej osobie rozmawiamy. Jeżeli jest dla ciebie oczywistym, że coś w jego osobie nie gra, wiedz, że jesteś w mniejszości. Liver King to celebryta, z którym przeprowadzają wywiady największe gwiazdy internetu. Pokazuje się wśród fighterów UFC. Zarabia grube miliony i będzie zarabiał dalej, ponieważ ludzie mają krótką pamięć. Pomimo tego, że wyciekły jego maile, z których jednoznacznie wynika, że kłamał odnośnie bycia całkowicie naturalnym. I to nie kłamał w znaczeniu nie przyznawał się. Kłamał w znaczeniu mówił wprost, że niczego nie stosuje. A jednak w prywatnej korespondencji wymieniał całą długą listę środków, jakie przyjmuje.
A zatem co konkretnie znajdowało się w tych wiadomościach? Maile pochodzą z jego konwersacji z osobą, która miała go prowadzić. Już w pierwszym z nich przyznawał, że trenuje od 35 lat, wie jak to robić, zna się także na diecie. Jednak przekroczył 40, a to oznacza problemy z utrzymaniem formy. Z tego powodu przyjmuje preparat będący hormonem wzrostu, a taka kuracja kosztuje go 11 tysięcy dolarów miesięcznie. Następnie podał listę tego, co aktualnie przyjmuje, a znajdowało się na niej 7 różnych środków. Na koniec zwrócił się z prośbą o pomoc w dopracowaniu cyklu. W innych wiadomościach zagłębiał się w swój plan treningowy oraz żywienia. Tutaj akurat okazał się zgodny z tym, co mówił. Ćwiczy jak prawdziwy maniak 2 razy dziennie 6 dni w tygodniu, a w dni wolne przemierza dalekie dystanse na piechotę. Jego dieta także opiera się na nieprzetworzonych produktach, które promuje. Niemniej jest to wyjątkowa sytuacja pod tym kątem, że fałszywy natural zostaje w sposób jednoznaczny zdemaskowany i tak naprawdę nie musimy się już niczego domyślać. Zazwyczaj opieramy się na dedukowaniu, czy coś jest możliwe naturalnie, czy też nie. W tym wypadku takich wątpliwości nie mamy. Na koniec chciałem zauważyć, że nawet wśród osób, które są świadome rzeczywistości, Liver King ma swoich zwolenników. Jakby nie patrzeć, jeżeli macie on do czegoś zmotywować, to do rozwijania swojej osoby. Promuje funkcjonalny trening, zmianę sposobu odżywiania. Jestem przekonany, że wiele osób zainspirował do wyjścia z domu i wykonania treningu na świeżym powietrzu. Dzisiaj nie wystarczy pokazać czegoś normalnego, by zyskać popularność. W tak przebodźcowanym społeczeństwie trzeba wyróżnić się czymś oryginalnym. Karykaturalna postać, jaką stworzył Liver King, okazuje się świetnym narzędziem do wzbudzania zainteresowania fitnessem. Taką linię obrony przyjął zresztą sam zainteresowany. Powiedział, że nie chodzi tu o to, co bierze, a czego nie, ale o poważniejszy, szczytny cel, który chce osiągnąć. Czy usprawiedliwia to bycie nieszczerym, to już kwestia indywidualnego podejścia. Ważne jest, byś wiedział, że to, co promuje Liver King, nie sprawi, że będziesz wyglądał jak on. Nie znaczy to jednak, że jego osoba nie może wpłynąć pozytywnie na twoje życie. Jeżeli efektem podziwiania Briana Johnsona jest to, że zaczniesz prowadzić bardziej aktywny tryb życia, korzystać z natury, dbać o poziom witaminy D, rozwijać się i stawać się lepszą wersją siebie, jak dla mnie nie ma przeciwwskazań, byś śledził jego materiały. Gorzej, jeżeli czyjaś fascynacja Kingiem jest wyrazem ślepego ufania każdemu, kto ma w naszych oczach autorytet. To się nazywa brakiem umiejętności samodzielnego myślenia i analizowania informacji, jakie do nas docierają. Chociaż tutaj nie ma to większego znaczenia, jeżeli ten nawyk przerzucisz na inne aspekty swojego życia, może skończyć się to nieciekawie. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.